Jak płynąć przez iluzję i mieć to, czego pragniesz więcej. Jeżeli pojawią się ludzie na twojej drodze, którzy będą gadać o dupie Marynie i problemach, po prostu odwracasz się i idziesz. Nie reagujesz, masz wyjebane. Może wam się to wydawać chamskie, ale to nie jest chamskie. W tym momencie ta osoba usłyszy swoje słowa. Przestaniesz kreować gówno razem z nią, za to ona będzie musiała usłyszeć swoje własne słowa. Także tutaj wszystko jest na odwrót. Nauczcie się mieć wyjebane, bo to, co robiliście do tej pory, do niczego was nie doprowadziło. Więc dzisiaj zmieniacie się i macie w dupie jakieś rzeczy, które wam nie służą. Rozumiecie? Wasze oko ma być skierowane na to, czego chcecie więcej. Buziaczki.